W naszym studiu gość Marta Koch-Kozioł z Instytutu Badań Edukacyjnych. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Kiedy spotkaliśmy się przed momentem po raz pierwszy, powiedziałem o tej skali, jeśli chodzi o przemoc w szkole. Pani powiedziała, że to nic nadzwyczajnego, że w zasadzie sporo, że to zjawisko naprawdę występuje bardzo często, jeśli chodzi o polską szkołę. To może na początek ustalmy, czym jest przemoc rówieśnicza. Jak się ją definiuje? Co się mieści pod tym hasłem?
Jeżeli chodzi o przemoc rówieśniczą, to oczywiście w literaturze przedmiotu i w mowie potocznej zamiennie używamy wielu pojęć. Agresja, przemoc, przemoc rówieśnicza, w tym bullying. To, z czym mamy do czynienia, o czym pan przed chwilą opowiadał, ale także w ogóle o zjawisku, które ma miejsce na terenie szkoły, ale także poza nim, dotyczy przede wszystkim przemocy rówieśniczej, bullyingu. A więc takich zachowań o charakterze agresywnym, których cechuje przede wszystkim intencjonalność, a więc przede wszystkim głównym celem jest sprawienie przykrości i krzywdy. Druga niezwykle ważna kwestia i cecha przemocy rówieśniczej to jest przede wszystkim powtarzalność, a więc to zachowanie jest powtarzane w sposób systematyczny i długotrwały w jakimś określonym czasie. I trzecia kwestia, która najczęściej się pojawia właśnie na terenie szkoły, to jest nierównowaga sił. A więc zawsze ofiara będzie słabsza w stosunku do sprawcy bądź grupy sprawców. I tutaj niezwykle warto wspomnieć o klasyfikacji dokonanej przez Instytut Badań Edukacyjnych, jeżeli chodzi o przemoc rówieśniczą, ponieważ wyróżniamy wiele jej aspektów i wiele jej przejawów. Między innymi przemoc fizyczna, która na pierwszy rzut oka oczywiście nam się najczęściej kojarzy. To jest szturchanie, popychanie, bicie, czyli naruszenie cielesności fizycznej. Ale mamy też niezwykle ważny aspekt przemocy relacyjnej, takiej, która polega na wykluczeniu danej osoby przez grupę bądź przez konkretnego sprawcę. Mamy przemoc też dokonującą się w mediach społecznościowych, a więc cyberprzemoc. Mamy też przemoc materialną, która przejawia się poprzez kradzieże, poprzez niszczenie mienia. Tak więc jak widać, tutaj jest wiele aspektów i wiele czynników, wiele mechanizmów, które mogą świadczyć o tym, że ta przemoc rówieśnicza ma miejsce. Jaka jest skala zjawiska? No cóż, ostatnie badania i wiele analiz, raportów prowadzone chociażby przez organizacje jak UNESCO, ale także Instytut Badań Edukacyjnych czy organizacje pozarządowe działające na rzecz ochrony dzieci i młodzieży tutaj w zakresie krzywdzenia dzieci, wskazują jasno, że następuje w ciągu ostatnich 10 lat znaczny wzrost przemocy rówieśniczej, w tym przemocy psychicznej.
Z czego to wynika, że jest wzrost?
No cóż, czynników jest na pewno wiele. Przede wszystkim można wskazać na pewną niewydolność, jeżeli chodzi o zasoby domowe. To znaczy tutaj coraz mniej miejsca jednak i czasu poświęcamy naszym dzieciom, nastolatkom, przede wszystkim na wprowadzanie takich postaw prospołecznych, czy Nauczanie czy rozwijanie kompetencji rozwijania bądź rozwiązywania sytuacji konfliktowych metodami pokojowymi.
Czyli relacja rodzic-dziecko jest tutaj kluczowa. Jeżeli rodzice obserwują swoje dzieci, reagują w odpowiednich sytuacjach, ale także uczą być może tych kompetencji związanych z zarządzaniem swoimi emocjami, to jest też okres, kiedy się rozwijamy i eksperymentujemy, to wówczas tej przemocy jest mniej. Rodzi się też empatia, no i też to współczucie do drugiego człowieka, w tym przypadku innego ucznia.
Przede wszystkim też ważna jest wrażliwość i świadomość rodziców na wszelkiego rodzaju objawy niepokojące, które mogą świadczyć o tym, że dziecko jest ofiarą przemocy rówieśniczej, bo o takiej dzisiaj rozmawiamy. To jest chociażby obniżenie ogólnego poziomu aktywności zarówno szkolnej, jak i pozaszkolnej. Jest to wycofywanie się dziecka. Są to często też uogólnione takie postacie czy przejawy lęku, tak? Więc tutaj tych czynników, tych symptomów jest wiele. Ważna jest czujność, wrażliwość i świadomość rodziców, ale oczywiście nie tylko i wyłącznie jest to czynnik domowy. Tutaj też z pewnością możemy mówić o klimacie, jaki jest w szkole.
Ale też znaku czasów, prawda? Bo ten język taki agresywny staje się powszechny, co oczywiście smuci, jest straszne, jeżeli o tym pomyślimy. Natomiast ta przemoc jest, zarówno ta fizyczna, ale też ta werbalna, ona funkcjonuje. To są warstwy.
Tak, i proszę sobie wyobrazić, że największy wzrost wiktymizacji, tak, czyli przemocy rówieśniczej ma miejsce, jeżeli chodzi o przemoc psychiczną, czyli takie, co nie jest bezpośrednio namacalne i widoczne, prawda? W ciągu ostatnich 10 lat z 28% do 43% wzrosła przemoc rówieśnicza, przemoc psychiczna, która jest wskazywana przez nastolatków. Więc to jest bardzo niepokojące, bo na pierwszy rzut oka my tego nie widzimy. My jako osoby, które pracują na rzecz i z dziećmi, i z młodzieżą, my też jako rodzice, tak, opiekunowie prawni.
Pani Marto, jak pani patrzy na ten konkretny przypadek, o którym wspomnieliśmy? Tutaj mamy do czynienia z agresją wśród nastolatków i jednocześnie, żeby zatrzymać tę agresję, ktoś także wykazuje agresywne zachowania. To też jest...
Czyli ten dorosły, który wchodzi, prawda?
Mhm.
W ten konflikt.
Trudno jest oceniać absolutnie tę sytuację, która miała miejsce. Bardziej bym się skupiła na aspekcie, co możemy zrobić, żeby tych sytuacji nie było. Zarówno angażowania się rodziców, żeby również i szkoła czy placówka oświatowa mogła przejąć kompetencje i obowiązki, w jaki sposób możemy rozwijać te umiejętności, o których pan przed chwilą wspominał, te umiejętności czy postawy prospołeczne. I tutaj jednym z rozwiązań jest chociażby wprowadzenie mediacji, w tym mediacji rówieśniczych na terenie szkoły, w których również mogą uczestniczyć rodzice. I sądzę, że to jest kierunek tak, do którego powinniśmy iść.
Marta Koch-Kozioł z Instytutu Badań Edukacyjnych jest naszym gościem. Czy jest perspektywa zmian? Szkoły będą mieć bardziej efektywne narzędzia i wiedzę przede wszystkim, jak poradzić sobie z problemem nękania.
To jest bardzo dobre pytanie i pytanie na czasie, ponieważ od 15 lutego wszystkie szkoły, placówki oświatowe będą zobowiązane do tego, aby wprowadzić standardy ochrony nieletnich. To będzie polityka wynikająca z ustawy tak zwanej kamilkowej, która już ta nazwa przyjęła się w takiej mowie potocznej. Będą to rozwiązania, wytyczne, standardy dotyczące tego, w jaki sposób chronić dzieci przed przemocą, przed krzywdzeniem, w tym również przemocą rówieśniczą. Będą również zamieszczone, mam takie wielkie nadzieje, konkretne rozwiązania oraz wytyczne, które będą rekomendowane jako te, które powinny zostać wprowadzone do szkół. Co ważne, standardy te będą obowiązywały wszystkich pracowników, nie tylko pracowników pedagogicznych, nauczycieli, wychowawców czy specjalistów, ale także cały personel szkoły, aby każdy miał świadomość i był wrażliwy i potrafił rozpoznać przejawy bycia ofiarą oraz bycia sprawcą przemocy rówieśniczej. I jeszcze jedno bardzo ważne narzędzie, o którym warto wspomnieć, to jest narzędzie diagnostyczne, które będzie opracowywane, już jest opracowywane przez Instytut Badań Edukacyjnych w ramach projektu Wspieranie dostępności edukacji dla dzieci i młodzieży. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ narzędzie diagnostyczne będzie badało poczucie dobrostanu uczniów w szkole, czyli w takim funkcjonowaniu szkolnym. Jeżeli mówimy o dobrostanie psychicznym, to niewątpliwie musimy również zawrzeć element klimatu szkoły, poczucia bezpieczeństwa, w tym również przemocy rówieśniczej.
No właśnie, bo gdzie tutaj szukać pomocy? Zazwyczaj jest tak, że jesteśmy bezradni wobec tej przemocy, jeżeli się pojawia agresja.
Od tego mamy wykwalifikowanych specjalistów, przede wszystkim na terenie szkoły, bo proszę pamiętać o tym, że statystycznie przemoc rówieśnicza przejawia się i odbywa się na terenie szkoły, na terenie placówki, bądź w drodze do szkoły, bądź w drodze ze szkoły. W związku z tym musimy tutaj mocno akcentować i stawiać na dokształcanie, na podnoszenie kwalifikacji i umiejętności przede wszystkim kadry pedagogicznej, ale także kadry niepedagogicznej.
Czyli tutaj ta odpowiedzialność czy punkt ciężkości gdzieś tam bardziej jest postawiony ten akcent na szkołę, bo mam wrażenie też, że warto w tym przypadku także uruchomić rodziców.
Absolutnie tak, ponieważ doskonale wiemy, że system oświaty to są naczynia połączone. To jest uczeń, rodzic, nauczyciel, mówiąc już bardzo ogólnie szkoła, więc bez uwzględnienia i włączenia w